Właśnie kalcyt. Kalcyt się nie pojawia naturalnie, nie? On dalej jest yy, przy, przy, przystosowany, chciałem powiedzieć. O! No, mój ulubiony snapshot! Dodał kopuły! <laughs> Był kopułowy snapshot! Kurde ludzie, mamy kopuły! Prawdziwa kopuła! Prawdziwą kopułę mamy! dziesięć na dziesięć! pięćdziesiąt na dziesięć! Mój ulubiony snapshot! Mój ulubiony snapshot dodał kopuły! Kurde! Dzięki! Uwielbiam go! dziesięć, pięćdziesiąt na dziesięć! Wygrał wszystko! Najlepszy snapshot w historii! Wow! Już, już go uwielbiam! Kurde! Super! Super! Mamy kopuły! Nice! Tego się nie spodziewaliście, ja też nie. A ja wiedziałem od początku. Mój tajny informator mi powiedział, że dodadzą kopuły. Ukochany snapshot. No ale tutaj by trzeba było poprawić.